I zapraszam, proszę Państwa, kolejny zespół w naszym dzisiejszym regionalnym przeglądzie. Będzie to zespół Grzegorzewianki, który przyjechał do nas z miejscowości Grzegorzew, województwo wielkopolskie, powiat kolski. Kierownikiem zespołu jest druhna Jadwiga Wypychowska, a kierownikiem muzycznym druh Mariusz Andrzejewski. Zespół wykona zgodnie z regulaminem piosenki strażackie i piosenki ludowe. Proszę bardzo.
Jak się masz, Jasiu przy mnie zmarnować. Znajdź se inną, masz dość czasu, by nie żałować. Tak mi przykro, życiem się brzydzę, poza tobą innej nie widzę. Jak tu i z inną przez życie, jak ja kocham cię. Tak mi przykro, życiem się brzydzę, poza tobą innej nie widzę. Jak tu i z inną przez życie, jak ja kocham cię.
Księżyc z nieba mocno patrzy, złoty promyk posyła, ale nie śmie jej obudzić, śpi sobie moja miła. Za to słońce rzuca śmiało blaskiem jasnych promieni. Wstawaj rano, bo twój chłopiec z tobą się nie ożeni. W ogródeczku kwiaty kwitną dla tej mojej dziewczyny. Ona zbiera już dojrzałe, słodkie wiśnie, maliny. Za łąkami, za lasami, hej, mieszka dziewczę moje. A jak my się pobierzemy, to będzie nas tam dwoje. Za łąkami, za lasami, hej, mieszka dziewczę moje. A jak my się pobierzemy, to będzie nas tam dwoje. Nadeszła ciemna noc, w żadnym oknie nie zobaczy światła już.
W ręce Boga oddać trzeba los, aby nie spadł na nas gromu pilny cios. Nie bój się, strażacka czuwa brać, święty Florian od nieszczęścia chroni nas. Nie pozwoli, by miał spłonąć dom. Nie odwróci od nas opiekuńczych rąk. Śpi mój synku, najspokojniej śpi. Gdy straż czuwa, zło nie może przyjść. O promieniach śpiewa cały dom. Jak najdłużej, synku mały, bądź. Nie bój się, strażacka czuwa brać, święty Florian od nieszczęścia chroni nas. Nie pozwoli, by miał spłonąć dom. Nie odwróci od nas opiekuńczych rąk. Śpi mój synku, najspokojniej śpi. Gdy straż czuwa, zło nie może przyjść. Po promieniach śpiewa cały dom. Jak najdłużej, synku mały, bądź.
Ja z tej wioski nie wyjadę, bo ja bardzo kocham ją. Niech se inni wyjeżdżają, a ja się nie ruszę stąd. Tutaj przestrzeń i powietrze dookoła czyste jest. Kwiaty kwitną, łąki pachną i szum rzeki słychać też. Tylko tu mogę żyć wśród zielonych drzew, tylko tu cały rok słychać ptaków śpiew. Tylko tu mocno tak pachnie wiosną bez i powietrze czyste jest. Choć do miasta czasem jadę, wracam szybko pod swój dach. Tam tramwaje, samochody hałasują, że aż strach. A tu słychać głos kukułki i bociana głośny klek. Żaby w stawie też kumkają, to jest moja piękna wieś. Tylko tu mogę żyć wśród zielonych drzew, tylko tu cały rok słychać ptaków śpiew. Tylko tu mocno tak pachnie wiosną bez i powietrze czyste jest. Ja do miasta nie wyjadę, bo nie widzę siebie tam. Ja się na wsi urodziłam, I tu swoje miejsce mam. Niechaj inni wyjeżdżają, nawet za granicę gdzieś. A ja na wsi pozostanę, bo ja kocham swoją wieś. Tylko tu mogę żyć wśród zielonych drzew, tylko tu cały rok słychać ptaków śpiew, tylko tu mocno tak pachnie wiosną bez i powietrze czyste jest. Gdy ktoś raz w letni czas widział słońca wschód, ten zatęskni nieraz i powróci tu. I kto zachwyca się, jak się złoci kłos, ten swój zechciał zwiąże los. Zaśpiewaj słoiku w zielonym gaiku. Hej, hej, Kasiuka, a ja ci pomogę, gdy pójdę po wodę. Hej, Kasiuka, a ja ci pomogę, gdy pójdę po wodę. Dała mi matusia słodkiego myczusia. Hej, hej, Kasiuka, co by mi się śmiała, do chłopców gębusia. Hej, Kasiuka, co by mi się śmiała, do chłopców gębusia. Od końca do końca nie pójdę za wdowca. Hej, hej, Kasiuka, ja se wolę czekać 3 roki młodzieńca. Hej, Kasiuka, ja se wolę czekać 3 roki młodzieńca.
Lepszy jest, młody jest, choćby nie miał nogi. Hej! Hej, Kasiuka, jak ten stary wdowiec, co ma pierścień drogi. Hej, Kasiuka, jak ten stary wdowiec, co ma pierścień drogi.
Dziękujemy bardzo.
Brawo, brawo, proszę Państwa, brawo. To był zespół Grzegorzewianki wraz z kapelą z województwa wielkopolskiego.